Lecznicę prowadzimy od 22 lat. Uratowaliśmy tysiące, setki tysięcy zwierząt. Z tych takich najciekawszych, najbardziej spektakularnych to był u nas niedźwiedź, było 5 rysi, było kilkadziesiąt orłów przednich, były bieliki, borsuki, tysiące saren, no i oczywiście parę tysięcy bocianów. Te poszkodowane zwierzęta najczęściej mają kontakt z liniami wysokiego napięcia, z różnymi zapadkami, ogrodzeniami, samochodami i są przewożone przez osoby prywatne, są przewożone przez policję, Straż Miejską, Straż Graniczną, służby leśne. Także jest wielka świadomość ludzka i teraz już nikt nie pozwoli, żeby jakieś zwierzę cierpiało. Jak mieszkałem w bloku, to przynosiły mi dzieci różne poszkodowane ptaszki. Nie było za bardzo jak je leczyć, no bo nie było miejsca na to. Jak tylko tutaj lecznica powstała, natychmiast podjęliśmy próbę i właściwie kroki, żeby zrobić woliery, to znaczy miejsca, gdzie te poszkodowane ptaki, zwierzęta można przytrzymać, no bo to nie jest jednorazowa pomoc, tylko jak jest złamana nóżka czy jakaś rana, to trzeba wiele dni się doglądać. Takie bociany muszą zjeść 3 razy dziennie, to jest kilkadziesiąt kilogramów dziennie ryb i mięsa, to jest kilka do 10 ton na całą zimę, więc te pokarmowe potrzeby są okropnie duże, okropnie duże. No i tutaj zawsze apel do ludzi, którzy mogą, którzy mają jakieś po prostu możliwości, żeby nam pomóc, i mówię uczciwie, że coraz więcej ludzi nam pomaga.